Witamy Państwa. Ze mną w studio Marcin Bójko, redaktor naczelny miesięcznika Foto Plus.
Czasopisma Foto Plus wolę, tak.
Czasopisma.
Miesięcznik może niedługo.
No dobrze. No to pochwal się, bo dotąd przedstawialiśmy Cię inaczej u nas na antenie.
No dotąd przedstawialiście mnie Digital Photo Video. Niestety właściciel tytułu, firma MMG, ogłosiła upadłość. Syndyk masy upadłościowej postanowił rozwiązać z nami umowę licencyjną i wystawić tytuł na sprzedaż. Jeżeli ktoś ma wolny 1 000 000 złotych, to może kupić sobie teraz Digital Photo Video, więc zachęcam. Zachęcam.
Z redakcją czy bez?
Nie tylko i wyłącznie tytuł.
Aha.
Same literki.
To dość spore pieniądze, jak na polskim rynku wydawniczym, bym powiedział.
Interes stulecia. Też mi się tak wydaje.
Ale życzymy powodzenia.
Z pełnym sercem.
No dobrze, nie zagrzebujesz
Nie zasypiam gruszek w popielu.
gruszek w popiele, tak, i jednak starasz się dalej pracować na rynku wydawniczym. No to czy Foto Plus jest czymś innym, czymś nowym? Jakie pomysły, co robicie?
Czy powiem Ci tak, oprócz tytułu mamy wszystko, co jest potrzebne do wydania gazety, to znaczy doświadczonych ludzi, pełne know-how dotyczące wydawania gazety, zapał do wydawania tejże gazety, więc trudno nie wydawać gazety tylko dlatego, że mamy inny tytuł, zmieniliśmy go na Foto Plus. Prenumeratorzy dostają, tak jak dostawali Digital Photo Video, tak będą dostawali Foto Plus od nas. Mam nadzieję, że nikt nie będzie miał nam tego za złe. Z zespołu redakcyjnego nikt nie ubył przez zmianę tytułu. I co ciekawsze, domena internetowa dfv.pl cały czas jest nasza i jakby społeczność, która się trzyma wokół naszego portalu internetowego, funkcjonuje znakomicie, więc nie widzę powodu, dla którego nie mielibyśmy ciągnąć tego dalej. Szykujemy zlot czytelników, zresztą mam nadzieję, że nas wpadniecie w czerwcu. To już niedługo, pod koniec czerwca w bardzo ładnym miejscu, hotel ze spa, a przy okazji reportaż wojenny.
No, a to powiedz coś więcej. Gdzie?
To jest w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, hotel się nazywa Fajkier.
Są jeszcze miejsca? Czy mogą Państwo się jeszcze zapisać?
Miejsc jest jeszcze trochę miejsc. To jest tak, że zapraszamy wszystkich chętnych, jest bardzo bogaty program na naszej stronie internetowej, można go znaleźć. Można się zapisać samemu i przewidujemy taką opcję, że można też zabrać ze sobą rodzinę, która zapłaci jakąś odpowiednio niższą cenę za pobyt i wyżywienie tamże w tym hotelu.
Mhm.
I jest fajnie, dlatego że tam jest spa, jest basen, także nawet jeżeli ktoś się nie interesuje fotografią, to może Może mieć czas na to, żeby miło spędzić czas, a jak ktoś ma dzieci, no to przewidujemy warsztaty fotografii z dziećmi. W sensie rodzice fotografują dzieci, później sobie te zdjęcia drukują, więc myślę, że rodzice będą żywotnie zainteresowani, żeby mieć fajne zdjęcia swoich pociech.
No dobrze, i to w czerwcu, pod koniec czerwca.
W czerwcu, pod koniec czerwca.
Wszystkie informacje u Was na stronie, super. Czy nie będzie trochę takiego zamieszania, że na strona internetowa to jednak DFV, a miesięcznik czy czasopismo Foto Plus?
Równolegle do domeny DFV będziemy używać domeny fplus.pl, taka, która jest najbliżej, natomiast
Mhm. A jak będzie pisana?
F plus razem pisane, w plus, tak.
Plus, plus.
No, mamy też magazyn Foto Plus i tak dalej, natomiast wiesz co, przyznam się szczerze, że w dzisiejszych czasach, jeżeli domena się dobrze kojarzy, to tak naprawdę jest obojętnie, jak ona się nazywa, tak?
Mhm.
I przyznam się szczerze, że kiedy kupowaliśmy tą domenę na rynku wtórnym, ponieważ ona została opuszczona przez pierwotnego właściciela, to osoba, która wylicytowała tą domenę i nam ją później sprzedawała, mówiła, że wszystko jedno, jak się domena nazywa, bo skrót wpada w ucho, jest trzyliterowy, DFV, no on sprzeda tą domenę za dobre pieniądze, więc nie musi z nami handlować.
Mhm.
No ostatecznie my kupiliśmy tą domenę i tak zostało, więc ponieważ oprogramowanie portalowe od dawna jest nasze, więc mamy wszystko do tego, żeby prowadzić ten portal. No i cóż, no myślę, że społeczność, która jest zgromadzona wokół tego portalu, też jest bardzo zainteresowana. Teraz zapewne oglądacie nas na naszym portalu również, więc wszystkich pozdrawiam serdecznie.
Tak, pozdrawiamy widzów z dfv.pl. Dobrze, Marcin, co na targach?
Na targach przede wszystkim bardzo pracowicie. Pierwszy dzień targowy to nie jest dla ciebie nowością, że obaj siedzimy w jury fotograficznym i musieliśmy zwiedzić ileś stoisk na początku, żeby obejrzeć te wszystkie produkty, których nie wszystkie mieliśmy szansę wcześniej obejrzeć. Więc to jest pierwszy najbardziej pracowity dzień, tak?
Tak, tak, zabiegany.
Targi, wydaje mi się, że od zeszłego roku no jednak widać kryzys branży, choć z drugiej strony na przykład dużym zaskoczeniem jest to, że Sony się pojawiło. W zeszłym roku nie było, więc widać, że jest jakieś powoli, powoli odbicie. Zaczyna się też pojawiać coraz więcej marek. Po raz pierwszy od wielu lat pojawił się Olympus. Warto im bić brawo.
<laughs> No to tu jest zasługa jednego człowieka. Nie wiem, czy on będzie sobie życzył, żebyśmy mówili z imienia i nazwiska o nim, ale rzeczywiście pomysł na to, żeby stoisko firmy BX zorganizować w taki sposób, żeby były różne marki pokazane.
Multikulturowo. <laughs>
Tak, żeby były różne marki pokazane i nie tylko ten sprzęt Aha, przepraszam, bo dostałem informację z reżyserki teraz ważną, dlatego zrobiłem takie oczy, ale dobrze. Więc nie tylko ten sprzęt profi, nie tylko ten sprzęt wideo z wyższej półki, ale też sprzęt konsumencki, fotograficzny. No to tutaj chylę czoła, powiem panu Markowi, o, tak go nazwijmy, panem Markiem.
Tajemniczy pan Marek, który jest dobrym duchem świata fotografii. Myślę, że on też jedną fajną rzecz zrobił, bo nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, że w westybulu pojawiły się wreszcie wystawy fotograficzne. I też to jest dzięki temu z kolei, że się wystawiło Sony, prezentuje zdjęcia swoich fotografów.
Mhm.
I mam nadzieję cichą, że targi fotograficzne tak będą funkcjonować, to znaczy, że staną się festiwalem nie tylko sprzętu, ale też fotografii, wszystkiego, co z tą fotografią jest związane. No, ja jestem wielkim fanem wydruków. Ja uważam, że fotografia powinna mieć postać materialną. Dobra fotografia powinna mieć postać materialną.
Mhm. No tak. No to jakby tak mówiąc o tym, no to ja już od kilku lat powtarzam i w tym roku też organizatorom będę o tym mówił, że bardzo, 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 jeszcze raz bardzo fajnie by było, gdyby udało się znaleźć porozumienie z fotofestiwalem i gdyby te dwie imprezy w Łodzi występowały razem, tak, i przyciągały z jednej strony miłośników sprzętu, którzy zawsze chcą obejrzeć fajną fotografię, z drugiej strony tych, których nie interesuje sprzęt tak w 100%, ale właśnie ta materialna fotografia, te wydruki czy te odbitki, które możemy oglądać, a przy okazji jednak no, pewnie zainteresują się tym, czym te zdjęcia zostały zrobione i jakie są teraz możliwości sprzętu.
Zaistniały wspólnie.
No ale to o tym będziemy jeszcze rozmawiać na pewno z organizatorami. A co u ciebie na stoisku?
U mnie na stoisku jak zwykle bogato. Znowu mamy modelkę, tym razem Agnieszka naprawia samochody.
<laughs> Tak, widzieli Państwo przed chwilą materiał z modelkami. Rafał, jestem pod wrażeniem. Materiał naprawdę. Widać, że byłeś w swoim żywiole. Pewnie jeszcze Rafała poprosimy, żeby jakieś takie skróty z modelkami poprzygotowywał dla Państwa. No dobrze, no to Agnieszce można robić zdjęcia, tak?
Tak, można Agnieszce robić zdjęcia, można zaopatrzyć się w sporo ciekawego sprzętu fotograficznego, bo jakby w kooperacji z różnymi firmami na przykład można u nas kupić enelupy.
Mhm.
Również czarne enelupy, czarnego konia akumulatorów na rynku, najlepsze akumulatory, jakie istnieją. Też to, do czego mocno zachęcam.
Serdecznie polecam, używamy ich przy naszych produkcjach wideo i telewizyjnych.
Tak, to znaczy to jest tak, że jest mnóstwo akumulatorów na rynku, a ostatecznie i tak najlepiej kupić enelupy.
Naprawdę sprawdzają się.
<laughs> Natomiast to, do czego serdecznie zapraszam do zakupu, mamy wszystkie wydania Digital Photo Video w formie PDF na płytach. Można sobie kupić w bardzo atrakcyjnej cenie, dlatego że za wszystkich 80 wydań można, czy za 80 wydań płacimy niecałe 200 zł. To jest 2,50 za wydanie. Ponad 10 tysięcy stron do poczytania. Można to sobie wrzucić, nie wiem, na tablet, do telefonu komórkowego i w wolnych chwilach po prostu czytać Digital Photo Video, który tak na dobrą sprawę w części sprzętowej tylko częściowo się zestarzało. To znaczy, to jest tak, że oczywiście testy sprzętu z 97 roku może nie są akurat tym, co byśmy chcieli w tej chwili kupić, ale warto poczytać, jak się chociażby zmienił czas, świat. Natomiast porady fotograficzne się nie zestarzały.
Powiem szczerze, ostatnio brałem udział w kilku dyskusjach odnośnie wtórnego rynku fotografii i zadziwiło mnie to, że wielu osób poleca sobie aparaty, które wydawało mi się, że są prehistorią, typu Canon 350D.
Tak, to jest rzeczywiście zaskakujące. Canon 350D jest <laughs> faktycznie prehistorią. Natomiast jest ileś rzeczy, które można wykorzystać też bardzo kreatywnie, na przykład przerobić sobie taki aparat na podczerwień, ponieważ on nie jest jakoś przesadnie drogi. Nawet jak go zepsujemy, to nie będzie już tak strasznie bolało, a można rzeczywiście zrobić na przykład z tego aparat podczerwony. Ale także sprzęt z drugiej ręki to jest dobry sposób, żeby wejść w fotografię cyfrową, bo bardzo często jest tak, że ludzi najzwyczajniej w świecie nie stać na nową lustrzankę.
Mhm.
Więc w tym sensie na przykład kupienie całego zestawu Digital Photo Video i sprawdzenie, co pisaliśmy o danym modelu,
O którym sprzęcie? No.
to jest tak, że my nie owijaliśmy w bawełnę nigdy. Jak się coś niespecjalnie nadawało do fotografowania, no to o tym pisaliśmy. Tak.
Mhm. No więc właśnie, proszę Państwa, bo to mnie to zadziwiło, bo jakby miałem wrażenie, że jest jednak ten pęd na nowsze modele. Okej, jestem przyzwyczajony do tego, że ludzie nadal handlują D90 i to pewnie za kilka lat powiemy, że był model kultowy, przełomowy, nie wiadomo jaki, no.
No na pewno Nikon go dużo wyprodukował. O,
Ale rzeczywiście sprzedaż przez wiele, wiele osób była, znaczy zakup przez wiele osób jest faktem i ten aparat na rynku bardzo się sprawdza. Ale na przykład kilka osób ostatnio widziałem na forach zapytało o Alfę 100.
też w pewien sposób przełomowy model. Wiesz co, ja myślę, że też jest sporo takich aparatów, które są najzwyczajniej fajnymi aparatami kolekcjonerskimi. I warto sobie robić jakby takie portfolio kolekcjonerskie, bo te pierwsze cyfrówki
Mhm.
Pierwsze lustrzanki cyfrowe są nie aż tak długich liniach produktowych robione. Minolta 7D czy właśnie Alpha 100. Mogą być bardzo ciekawymi właśnie takimi zakupami też z punktu widzenia kolekcjonerskiego. Dużo Olympusów
Złośliwie można by powiedzieć przy marce Sony, że większość ich modeli jest fajnymi modelami kolekcjonerskimi, bo ostatnio Sony dość często zmienia. Pozdrawiamy mistrzów drugiego planu, pozdrawiamy. Bo ostatnio Sony dość często zmienia, nie wiem, nazewnictwo swoich aparatów, ale też pomysły na te aparaty. Przyznasz, że były lustrzanki, tak? Alfa 100, 200 i kolejne numery, 700, bardzo fajny aparat. Później mieliśmy Nexy. Wow, wszyscy mówiliśmy, pamiętamy tą konferencję prasową w Chorwacji, gdzie po pierwsze byliśmy miło połechtani, bo jedną z ambasadorek z Nexa była Martyna i mówiła na pół Europy o tym aparacie. Martyna Wojciechowska, tak. Ale też Marek Arcimowicz, który bardzo był wtedy zachwycony tym, że ma fajny mały aparat z wymiennymi obiektywami. A później nagle SLT wskoczyło, a teraz wskakuje ILC.
i LC.
No i bardzo dużo zmian w tej firmie.
Zmian tak, natomiast jedna jest rzecz dosyć ważna. Sony jest jednak w swojej linii produktowej dosyć konsekwentnie idzie w jednym kierunku, który myślę nie bardzo chcą głośno jeszcze tak zupełnie głośno i wyraźnie komunikować. To znaczy oni idą w kierunku tego, żeby zrobić aparaty z wizjerem elektronicznym, dużą matrycą i są w tym żelaźnie konsekwentni, tak?
Mhm.
Natomiast trudno to też jakby głośno komunikować, no bo tak naprawdę wyrzucasz jednak trochę klientów, którzy tam mają te lustrzanki. W sensie, no oni kupili lustrzanki, teraz tak na dobrą sprawę to można sobie kupić Alfę 7 z przejściówką, z lustrem i podłączyć do tego obiektyw lustrzankowy, na przykład taką <laughs> karkołomną kombinację apejską złożyć.
No, ale to już naprawdę dla mega zaawansowanych hobbystów tej firmy i...
Mi się w Sony bardzo podoba modułowość tego, tak?
Mhm.
No bo jak masz z przodu, masz te obiektywy, te wszystkie podsystemy, zmieniasz tył i masz zupełnie inny aparat. Zmieniasz 7 na 7S. No mówimy w sytuacji oczywiście, w której 7 i 7S to są aparaty, które kosztują fortunę dzisiaj. No ale prawda jest taka, że sporo aparatów kosztowało 4 lata temu fortunę, a dzisiaj można kupić za normalne pieniądze, tak?
Mhm.
Więc prędzej czy później 7, 7S będzie aparatem, który można kupić za normalne pieniądze, a na przykład 7S z jego niesamowitą dynamiką, która bije na łopatki wszystkich i jakby też to pewna odwaga, którą na którą się Sony jakby zdecydowało, bo wszyscy mówili, a 24, 36 megapikseli, ktoś by zrobił wreszcie 12. Proszę bardzo. Mamy, sprawdzam, <laughs> powiedziało Sony, mamy, zobaczymy, jak się będzie sprzedawało.
Mhm.
Pomysł świetny, tak?
No tak. W międzyczasie pozdrawiamy pana Krzysztofa z Irlandii. Proszę bardzo, też nas oglądają w takich miejscach.
Potęga internetu.
Potęga internetu. Bardzo nam miło. Piszcie Państwo, gdzie nas oglądacie, komentujcie, zadawajcie pytania. Marcin, no skaczemy trochę po tematach, bo mówiliśmy o Twoim stoisku, mówiliśmy o Digital Photo Video, o Fotoplusie. Sprzętu trochę u Was jest. Co jeszcze?
Wiesz co, jeszcze jedna jest ciekawostka, warto to zobaczyć, myślę, że na pierwszy rzut oka też można przeoczyć, bo to jest przy samej ściance stoiska, natomiast mamy maszynę, która trzęsie dwoma Olympusami, piątkami. I można jakby wręcz naocznie zobaczyć, jaka jest różnica w obrazie stabilizowanym, niestabilizowanym, jak rzeczywiście fajnie działa stabilizacja w tym aparacie.
Mhm.
To jest imponujące, tak? Ja jestem pod wrażeniem.
Mówimy o 5D.
5D Mark II. 5E Mark E, OMD EM5 Mark II.
OM,
O!
off.
Bardzo fajna nazwa, tak? Bardzo łatwo zapamiętać.
Dobrze, dobrze, bo właśnie rozmawiałem przed chwilą, przed naszymi obradami jury rozmawiałem z Robertem Woźniakiem i to jest kolejna rzecz, do której chciałbym nawiązać. Co sądzisz o pięćdziesiątkach?
O jakich pięćdziesiątkach?
No, Canon pokazał dwie pięćdziesiątki.
Piątki.
Pytam o matrycę.
Pięćdziesiątki, w tym sensie pięćdziesiątki. Co sądzę? Wiesz, cały temat najbliższego numeru temu poświęciliśmy. Jakby jestem zaskoczony, że Canon wykonał ten krok, tak? To znaczy zobaczymy oczywiście, jaka będzie ta matryca. No, też prawda jest taka, że to jest naturalny krok przy 19 megapikselach w lustrzance APS-C. Wykorzystujesz to samo zagęszczenie, powiększasz matrycę, masz 50 megapikseli, więc jakby z optycznego punktu widzenia nie ma się co dziwić. Natomiast aż ciekaw jestem, kiedy te aparaty dotrą do mnie do testów. Jaka jest istotna różnica między R a zwykłym aparatem.
No Robert mówił, że w czerwcu będą w sprzedaży, więc pewnie no, gdzieś w maju można się spodziewać, że dostaniemy jakieś egzemplarze, które będą się już nadawały do testów. Tutaj na targach niestety też są tylko te, które można zrobić zdjęcia, ale na kartach włożonych do środka.
Można zrobić zdjęcie, ale nie można zabrać zdjęcia, tak, zgadza się.
Tak, tak, tak.
No, ja oglądałem zdjęcia przygotowane oczywiście przez Canona z tych aparatów. No oczywiście szczęka opada, no ale one tak zostały przygotowane, więc to nie ma się co dziwić.
Z punktu widzenia takiego ruchu rynkowego w zasadzie pozamiatane. Kto podskoczy w tej chwili Canonowi, tak? Portfolio produktowe i Canon jest obłędny, jeśli chodzi o portfolio produktowe, bo w tej chwili w zasadzie od A do Z, od samej podstawy, od 100D do ludzi, którzy w zasadzie potrzebują naprawdę bardzo poważnego sprzętu studyjnego, jest wszystko.
Mhm.
Wszystko. Nikt nie powie, że na przykład no, nie mam dobrego aparatu studyjnego w portfolio Canona, co do 5D SA jeszcze nie było czegoś takiego, tak?
No tak, tak.
Bo proszę bardzo, 50 megapikseli więcej niż potrzebujecie. Aparat, który w zasadzie nie musi mieć uszczelnień, nie musi być tak wytrzymałym, wszystko odpornym aparatem jak DX, nie musi być tak szybki, ale musi się sprawdzać w studio. Wszystko na tip-top, więc to naprawdę jest super.
No te 5 klatek na sekundę to przy takiej matrycy i przy takich parametrach to no, nie jest to demon prędkości, ale bez przesady, no nie można powiedzieć, że...
Nie, to nie jest jakoś wściekle wolny aparat, zresztą ja nim już robiłem zdjęcia, tak, więc to robiłem i zabrałem, tak?
A.
No ale nie mówmy tego głośno.
To proszę Państwa, nie chwalimy się tym, to tylko zostaje między nami.
Nie chwalimy się tym. Tak, zostaje między nami. Więc wiesz, z punktu widzenia, ja jestem w ogóle zakochany w 5D Mark III i jakby w całym koncepcie, dlatego że to jest aparat, który jest takim wołkiem roboczym z bardzo dobrym autofokusem, tak?
I jak? Mhm.
I ja uwielbiam robić 5D Mark III zdjęcia i teraz DS jest rzeczywiście aparatem, który dostajesz jeszcze jedną wisienkę do tego tortu, tak?
I teraz czytelnicy, którzy są wyznawcami z parafii Nikon, to będą panie redaktorze.
Wściekli na mnie, czy...
No, takie deklaracje?
No cóż. Znaczy, prawda jest taka, że niestety Nikon, i to przyzna każdy Nikoniarz, zalicza wpadkę za wpadką. No. 750D, który pojawił się na rynku, jest nie do dostania do testów. Nie do dostania do testów, dlatego że no niestety mają wtopę z matrycą, czy tam z tym układem autofokusu. Firma robi to, co zawsze robi Nikon w takich sytuacjach, to znaczy nie mówi nic. No i no nie jest dobrze, tak?
Mhm.
To mówią nawet sami fani Nikona. Ja też bardzo lubię robić zdjęcia Nikonami, bardzo wiele aparatów uwielbiam ze stajni Nikona. Znaczy ja jestem w ogóle bezsystemowcem, tak? Ja mówię w ten sposób, że fotografuję 30 lat i każdym aparatem jestem w stanie zepsuć zdjęcie, naprawdę.
<laughs>
Więc
Bolączka redaktorów testujących sprzęt, tak?
bolączka przyzwyczajenia redaktorów testujących sprzęt, wiesz, no, ja mam jedno ważne kryterium dotyczące aparatu. Kiedy aparat staje się dla mnie przezroczysty, to znaczy ja zaczynam robić zdjęcia i w pewnym momencie ja już nie jestem w stanie powiedzieć, czym ja fotografowałem.
Mhm.
To znaczy, że wtedy aparat jest czymś, co jest tak jakby między mną a fotografowanym obiektem, rzeczą niezauważalną, na którą nie zwracam uwagi, wtedy jest dobry, tak?
Mhm.
Na przykład bardzo dobrym takim aparatem niezauważalnym jest ten nowy Olympus, o którym no, przyszło mi robić pierwsze wrażenia i recenzje i ja tak, wiesz, po całym dniu spędzonym z tym aparatem stwierdziłem, kurde, nic nie pamiętam, bo ja się skupiłem na robieniu zdjęć, bo jakby sama przyjemność zrobienia zdjęć z tym aparatem, który nie staje się w żadnym momencie okoniem, tak, jest tak duża, że i tego oczekuję od aparatu, że on ci w żadnym momencie nie stanie okoniem, że nie będzie takiej sytuacji, w której nie możesz czegoś zrobić, bo sprzęt ci na to nie pozwala, tak?
Mhm.
Na przykład zanurzyć się pod wodę.
Okej. No, z lustrzanką nie szalałbym, a nawet z bezlusterkowcem, chociaż jeden jest taki. Jeden jest taki.
No.
Myśmy go ostatnio w śniegu mocno testowali, bo dawał radę. To tak pijąc do stajni Nikona.
No właśnie. Ja go testowałem pod wodą, bardzo dobrze sobie daje radę.
Aha. No dobrze. Marcin, u was jeszcze jest, czy też wy przygotowaliście też jeszcze sporo warsztatów, ale o tym Norbert bardziej, bo on za tą działkę odpowiada.
Tak, Norbert jest takim duchem sprawczym tych warsztatów, on ma to wszystko w głowie, więc ja myślę, że nie będę wyskakiwał przed niego i o tym opowiadał.
Mhm.
Warto, żeby Norbert o tym opowiedział, bo to jest też jego oczko w głowie, tak? Więc warto z Norbertem porozmawiać. Wiem, że już na większość warsztatów nie ma miejsc niestety, bo zbyt dużo ludzi, ludzie chcą się zapisać, zbyt dużo ludzi się już zapisało.
Aha, aha. Mhm.
Nie możemy przyjąć wszystkich, natomiast na pewno Norbert z przyjemnością opowie o tym wszystkim, co robimy. No a poza tym
A ty na jutro masz za to zaproszenie dla wszystkich, którzy lubią kolor.
tak, dla wszystkich, może nawet nie dla tych, którzy lubią kolor, tylko dla tych, którzy mają problem z kolorem, tak? To znaczy ja myślę,
Znaczy widzą tylko czarno-biało.
znaczy albo lepiej by było, gdyby robili zdjęcia na czarno-biało, bo jak robią kolorowe, to nie wychodzą, tak? No, będę trochę rozmawiał, czy mówił o zarządzaniu barwą, no ale też chcę powiedzieć, dlaczego w ogóle samo podejście do koloru jest w zasadzie źle podstawionym zagadnieniem i nie powinniśmy o tym rozmawiać.
Mhm. Mhm. No dobra, to powiedzmy gdzie i kiedy i czy są jeszcze miejsca.
O godzinie 13 cały czas są jeszcze miejsca w sali, w której wykłady ma Alstor i dystrybutor EIZO.
Mhm.
W którym miejscu to jest dokładnie, to nie wiem, ale to łatwo ogarnąć, to jest na piętrze tutaj nad halą.
Mhm. Marcin, a kto dostanie medal targów?
Wiem, ale nie powiem.
<laughs>
Wiem, ale nie powiem. To będzie ogłoszone dzisiaj wieczorem moimi skromnymi ustami.
No, to co możemy powiedzieć, przekrój był duży. Mieliśmy aparaty, mieliśmy obiektywy, mieliśmy Dyski twarde, pamięć, mieliśmy monitory, mieliśmy drukarki, papiery, no to wiele, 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 wiele.
Papiery? Wszystko, co jest związane z fotografią. My mieliśmy tylko dwa medale, dwa wyróżnienia. Nie było tego, bo zbyt wiele produktów na to zasługuje, tak?
Mhm.
Natomiast no, myślę, że wybraliśmy słusznie. Myślę, że wybraliśmy słusznie. Myślę, że
Każda część rynku fotograficznego chyba została doceniona.
decyzja jury będzie niepodważalna. Tak?
Tak, każda część rynku została chyba doceniona.
No, raczej nie do końca każda, tak? Natomiast to jest zbyt szeroki rynek, żeby docenić i producentów dysków, i producentów, nie wiem, materiałów do czyszczenia aparatów i tak dalej, i tak dalej. No niestety.
No tak, no to patrząc aż tak szeroko, to tak. Państwo pytali wcześniej, widziałem tam o konkursy. No Paweł zrobił dwa, odpowiedzi spływały, będą jeszcze jakieś, będziemy rozdawać różne rzeczy. Więc to na pewno warto, żebyście Państwo to zobaczyli. Za chwilę, bo też interesujące jest dla Was to, jak te targi wyglądały od kuchni, jak się budowały, to za chwilę zobaczymy sobie jeszcze ten materiał, który przygotowaliśmy dla Państwa wczoraj. Paweł gdzieś biega z kamerą, przygotowuje następne rzeczy. Oczywiście jeśli wybieracie się na targi, to zapraszamy, przyjdźcie do nas. Na Facebooku też pisałem o tym, że tak, do Digital Photo Video też polecamy.
I do nas, stanowczo do nas.
Agnieszka naprawdę bardzo ładnie wygląda w obiektywie. I
Bez obiektywu też, no.
bez obiektywu jej nie widziałem, ale to...
Jak to nie widziałeś bez obiektywu? No chyba byłeś na targach.
<laughs> Dobrze. Także zapraszamy Państwa do zobaczenia tamtego materiału. Z Marcinem na pewno jeszcze będziemy rozmawiać, a materiał z rozdania nagród, medali i wyróżnień targowych nagramy dzisiaj i jutro wyemitujemy.